Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Awija i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z sto jeden Dzieci Challenge. Tak, sto jeden dzieci na moich własnych zasadach. W dzisiejszym odcinku będziemy przyjmować poród już któryś z kolei, nawet sobie zaraz możemy policzyć, ile już dzieciorków się nam urodziło. Jeżeli chodzi o imionka, no to została wybrana Oliwka. Była mi-, wojna pomiędzy Liwką a Oliwką. E, co prawda mi osobiście bardziej się podoba jednak Liwka, więc myślę, że jeszcze kiedyś tam w głosowaniu na Instagramie wróci to Oliwka, żebyście kiedyś wybrali mi to imię. E, aczkolwiek jeżeli to będzie dziewczynka, to będzie Oliwka, jeżeli będzie to chłopiec, to będzie to, kurczę bela, Bazyli chyba. Był Bazyli i był Majeranek, ale z tego co mi się wydaje, tak wygrał Bazyli, sześćdziesiąt procent głosów było na niego. E, jeżeli będzie to, wiecie, chłopiec i dziewczynka, no to wtedy wygrane imiona, jeżeli dwie dziewczynki, no to bierzemy dwa imionka, ale to tam mniejsza z tym, każdy to wie, o co chodzi. Jest wtorek, dzieciaki poszły do szkoły, jest Anastazja, która jest bardzo rozbawiona. Wydaje mi się, że dzisiaj pójdziemy sobie poznać jakiegoś fajnego pana gdzieś, może gdzieś na siłowni czy coś takiego. Gdzieś się na pewno z nią przespacerujemy, zostawimy dzieciory, z którymi w ostatnim odcinku musiałam się mocno męczyć. I to bardzo mocno, bo tyle ile tam było problemów, to szok i niedowierzanie. Jeżeli chodzi, tam zostawienie ten kiedy jakieś przyszłe, jeżeli chodzi o dzieci, mamy trzy, sześć, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli będzie to już dwunaste dziecko co najmniej. Mam nadzieję, że jedno wyjdzie, bo wiecie, będzie, będzie tak ciekawie i nie chcę stypendium. Będzie mniej tak jakby roboty na raz, bo jak będzie dwójka, to znowu będzie pełno syfu. Jeżeli chodzi o miejsce w rodzinie, to mm, mamy trzy, pięć dzieci, czyli trójka, trzy miejsca w rodzinie aż są. Trochę dużo, nie będę ukrywać, że nie, bo jednak jest tego trochę. Jeżeli chodzi o pieniądze, mamy trochę kasy, ja tutaj nic nie zmieniałam, wiem, że na dole musimy sobie coś porobić. Też wiem, że mamy własną siłę, oj, to jest coś zepsute, mamy własną siłownię, ale e, myślę, że się udamy gdzieś tak dla odmiany i widzimy się za sekundkę.
Bay.
Moi drodzy, jesteśmy w może nie miejscu publicznym, ponieważ jesteśmy w
Ah.
Femine Maciner.
miejscu, jakim jest dom
Oh.
Jabini Nobe.
Vlada. E, czemu Vlad?
Logo Canifly.
Tak sobie pomyślałam, że tym razem może ja sama wybiorę Anastazji faceta, nie będziemy brali, wiecie, takiego przypadkowego.
Muchi Peachy. Borsha? Gilink. Nermocrantus.
Co prawda Vlad jest
Rooch Skiba.
Hondo Quibs Bana Yen.
nieśmiertelny, więc prawdopodobnie on jeszcze mógłby na nas zaczekać, moglibyśmy sobie wybrać jakiegoś e, faceta, który zaraz umrze, a też jest ciekawy, ale z drugiej
Reek Poshima? Oh, Tinkwo. Yithonia Pomeroy.
Ilamiv?
strony mm, nie mieliśmy jeszcze
Forba.
Oh, Singula Yishirao.
u nas ogólnie ani jednej osoby, ani jednego dzieciorka, które byłoby Chciałam powiedzieć nienormalne, ale takie się zdarzały.
Tor. Dobi. Fella
Bardziej mi chodziło, że yy, nie było ani syreną, ani wampirem, ani kosmitą.
Hoo Harpin. Tuki Boo Siwa.
Kosmity nie wiem, jakbym miała znaleźć tak naprawdę.
Lasaric.
Co ci się odechciało z nami rozmawiać?
Oh, bleach.
A nie, jednak jest serduszko dodatnie.
Bobanef. Ooh, Kipepta.
Dobra, tak czy siak, poznawaj, poznawaj sobie go, jest miłośnikiem muzyki.
Fella Baloney. Hoo Harp.
Gdzie to serduszka teraz idą na nie?
Skibi Rena.
Proszę cię bardzo, poznawaj go.
Skibi Four. Ha ha!
Z Vladem trzeba się zakolegować, wiecie, przy kasie jest.
Bobanef.
To czemu by nie?
Ooh, Kipepta.
Zapytaj go o zawód, ciekawe jaki będzie miał zawód.
Ah, Hirochi.
Wyśmienity wampir, zakładam.
Haga, Rix.
Flurbus.
Obejmij go, weź sobie później coś tam z nim porozmawiaj.
Yibs. Marik Poshima? Oh, Tinkwell.
Wychwalaj jakieś tam śmieciowe jedzenie.
Mm-hmm.
No wiecie, Anastazja. Anastazja jest dobrą kokieterką.
Nibza.
Oh, Yump.
Wymiguj się zręcznie.
Pujing.
Potem...
Vadish.
Czekaj.
Doba.
Dyskutuj o istnieniu wampirów.
Ha!
Entuzjazmuj się wampirami. Myślę, że entuzjazmowanie się wampirami będzie idealne.
Neva. Wizamo. Mola Shubine.
Moglibyśmy się zamienić w wampira, wiecie.
Wimpa.
E, I wtedy Anastazja nie musiałaby się bać tym, że e, będzie się starzeć, ale z drugiej strony no jest to już chyba zbyt duże nagięcie zasad, tak mi się wydaje.
Swoodacho.
Byłoby to coś ciekawego, może pod koniec życia Anastazja będzie o tym myśleć.
Wunjabirdna. Derba Base. Ah. Swag. Barb.
Pondo.
Żeby, wiecie, zawsze była z nami.
Snurza.
Pochwal wampirzy styl życia, pochwal, pochwal.
Tiba Snurza. Papa Yami.
E, romantyczne, a wręcz mu róże.
Yibla. Yipsa. Yavoya.
Ogólnie Vlad, wiesz, że ty stoisz sobie tak na słoneczku i o, właśnie. I ci się trochę energia chyba wyczerpuje.
Yelna. Yarb.
E,
Yibs.
Magrix.
ty motywujesz dom czy Vlada? Zobaczcie, jak Anastazja ma brzuszek i to dosyć spory.
Belifoy.
Te brzuchy w Simsach, powiem wam, że są dosyć dziwne. No takie, takie dziwne.
Loy.
Do tego my o, flirciarsko leci.
Sharuna on a
E, wiecie, na razie sobie z nim już porozmawiamy.
Yasmiz.
Z tego, co mi się wydaje, dziecko się dopiero rodziło późnym wieczorem, więc
Open. Vappin.
już lepiej mieć e, zapasowego gościa zawsze pod ręką, żeby nie było.
Yay boo, Prut.
Weźmy go jeszcze pochwal, poślij mu pocałunek. Może sobie skoczymy i zobaczymy. O, ile to jest grobów. Ups. Chciałam powiedzieć, że skoczymy tutaj po okolicy, zobaczymy, czy ma jakiś skałek, jak zaraz skończysz z nim rozmawiać. Wyznaj mu zauroczenie. Nie wiem, jak się mogłaś takim typem zauroczyć, ale to tam twój już własny problem.
Oh.
Co do tutaj rzeczy, które jest... Daj mu kaczuszkę. Jako romantyczny prezent. Myślę, że kaczuszka mu się... O nie.
Dag dag.
Kaczuszka mu się spodoba. No już było przez chwilę, że ten...
Nord.
Że, że możemy sobie pierwszy pocałunek, po czym się znowu popsuły relacje.
Wargabay. Haga, Rix.
Dobra, a czy już będziesz mogła...
Ah, Barochi.
Nie, na razie nie możesz. Nie bądź złośliwa dla niego.
Ooh.
Nie bądź, nie bądź, moja droga, złośliwa dla niego.
Swick, Clark.
Kabla.
Odważna gadka.
Free for Besh.
Prezenciorka daj.
Ah.
Vlad wygląda na takiego, co ma kolekcję kaczuszek w domku.
Wissip.
Nawet się zaśmiał. Oj, Vladzie, Vladzie, Vladzie. Recytuj wiersze miłosne. Może to nie muzyczne, aczkolwiek recytacja wierszy też jest.
Deezy Watuni.
O, jest pierwszy pocałunek.
Do.
Anastazja, wykonaj z nim swój pierwszy pocałunek. Wcale nigdy tego jeszcze nie robiłaś.
Marine. Fweb Frushadu. A Chlorg Bay.
Mm. Możesz później sobie poflirtować, porozmawiać o najlepszej przynęcie.
Uh-huh. Yeah, four. The Mapsa Rabine.
Panie! Panie, czemu pan ma z nami <laughs> ujemne relacje? Czy wiecie, te takie ludźki z minusową relacją, gdzie się wszyscy teraz całujecie. Co tu się w ogóle dzieje? Ja już widzę, że to jest wahania nastroju są dosyć duże.
Neva. Visa Mola Shubine.
Uwodzicielską pozę zrób.
Oh, Ripple.
Boshno.
O, pocałuj go w szyję. Jak zareaguje Vlad za cał- na całowanie go w szyję?
Oh. <laughs>
No prawie jak wampirzyca, co nie Vlad?
R.
Aczkolwiek proszę nas w wampirzycę nie przemieniać. Dobra, czy tam coś jeszcze porozmawiać, a ja bym chciała zacząć, czy to są jakieś skałki. Powiem wam szczerze, że już dawno w Simsach skałek nie, nie szukam. Wiesz co? Podejdź gdzieś truchtem ogólnie, bo boję się ciebie tak zostawić całą z Vladem i sobie tutaj gdzieś mm, szukać, grzebać i tak dalej, bo mam takie <laughs> wrażenie, że Vlad jednak jest troszkę nieobliczalny i mógłby ci zmienić w tą wampirzycę, a tego bym nie chciała. Znaczy, nie wiem, na ile rozgrywka na to pozwala. O, tu jest w ogóle jakiś samotny grób. Nigdy nie, nie byłam w tym świecie tak, żeby sobie, wiecie, popatrzeć, co tu się e, dzieje, jak to wszystko wygląda. Ja ogólnie światów w Simsach mało co zwiedzałam, więc wiecie. A nie każdy świat jest też taki zdeczka nowy. O, tu jest jakaś jedna roślinka. Kwiat to ja zdziczała. I to było, było chyba na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o jakieś skamy. O nie, tutaj są. Chodź tutaj, pokop jedno, pokop drugie. Tutaj jest przejście na inny świat. Vlad to potrafi zapewnić. Tutaj też jest chyba też tojad. Mhm, zdziczały. Tu jest jakiś, o, tu jest jakiś park. I w parku co mamy? Komarówka, okej. Dobrze wiedzieć, wiecie co? Zawsze dobrze takie rzeczy wiedzieć, lepiej późno niż wcale, tak zwanie.
No ale widzę, że tutaj już nic ciekawego nie ma. Jakaś fontanna, nie fontanna. Dzieci wróciły ze szkoły, więc będziemy się powoli tam do nich zbierać. Sobie tam, wiecie, same nie były. Jeszcze będą płakać, że mamy nie ma w domu, a mama sobie lata po skałkach. Proszę cię, tylko weź coś fajnego tam wydobądź. Gdzie ty jesteś? A ty się zaraz sikasz prawdopodobnie. A tam, a tam. E, I czkawka wracają ze żłobka. No wracają ze żłobka, bo tamte gamonie przyszły. To wracają ze żłobka. Oj, ty coś czujesz, że nie wykopiesz tych dwóch skałek. O Jezu, czujesz się zbyt nieswojo, serio? A gdzie się wysikać możesz? No to idź się wysikaj. Wykop. I moi drodzy, widzimy się za chwilę, jak ona to sobie ogarnie. Moi drodzy, już wróciliśmy. Oczywiście nie obyło się bez y, zasikania, <laughs> bo nie dotarła y, niestety Anastazja do łazienki. Mamy jedną kapsułkę. Kapsułkę możesz otworzyć, no tylko... A nie wiem... A dobra, być kliknęłam, żebyś się umyła. E, dobra, umyjesz się. I otwarłaś i co mamy? Statuetkę za dwadzieścia pięć, czyli no słabo, jednym słowem. E, co do kota, jeszcze weź wygłoś kazanie o piciu z kałuży. I dobra, teraz się przyjrzymy tutaj naszym y, człowieczkom. E, ty, mój drogi, weź się... No dobra, no wypoleruj sobie to do perfekcji, ale bardziej mi chodziło, żebyś sobie wziął prysznic. Wziął prysznic, tamte się drom, to niech się drom. Przywykliśmy już do tego, moi drodzy. Masz maniery, musimy maniery ci ogarnąć. Jeżeli chodzi o kontrolę emocji, to tutaj pan Mopsik mi powiedział, że pisanie pamiętnika pozwala kontrolować emocje, więc to bym chciała zobaczyć. Nie wiem, jak się pisze pamiętnik. Czy pamiętnik można napisać jakoś tutaj? Hmm, więcej napisz. Tu są ćwicz umiejętności. Zamów, pisz dowcipy. Jezus, nie wiem, czy wy też tak macie, ale u nas... Przekażę jednego dolara. Czy, yy, czy wy też tak macie? Bo u mnie na przykład czasami naklikam tysiąc rzeczy i oni się rozmyślą i stwierdzą, że nie. Oni jednak nie będą nic robić. Jest to totalnie wkurzające. Jak tam u ciebie? Ty jesteś szóstką uczennicą, a u ciebie chciałam e, dociągnąć do samego końca ten pasek. Ty jesteś szóstkowy uczeń też, ale no ciebie będziemy chcieli postarzyć sobie później, jak już ogarniesz sobie te cechy. Co do ciebie, ty jesteś w miarę ogarniętym dzieckiem, więc się tutaj ogarnij. <laughs> Więc się tutaj ogarnij i możesz się z bratem powiedzieć, o Jezu, dzieci mamy ogarnięte, musimy częściej wychodzić, żeby, wiecie, je do żłobka wysyłać. To wtedy będziemy mieli z nimi spokój. Anastazja, sobie zjedz, moja droga, jak już to ogarniesz. Nie chcesz zjeść, no to i położysz się spać. Co do ciebie, to ty, Anton, jesteś nie swój, trzeba będzie jeszcze odrobić pracę domową. Do ciebie kto dzwoni?
Nela, jesteś najstarszym dzieckiem, chcesz przyjść, to przyjdź, aczkolwiek myślę, że się twoje rodzeństwo tobą zajmie, bo mamcia jest z dosyć wykończona życiem i wszystkim, co ją otacza. E, odrób lekcję, od... Tfu, <laughs> czemu miałbyś odrabiać dwa razy lekcję? Odrób lekcję. E, narzekaj na problemy. Ogólnie Antoni, no ty z Nelą miałeś mało co wspólnego, więc nie dziwię się, że wasze relacje nie są najlepsze. Ale to jest idealna pora, żebyś może, wiesz, w jakiś sposób się z nim zapoznał. No, będziesz robić lekcje na dworze z nią. Ale klęczysz przed swoją siostrą. Nie wiem, czy tak powinno być. Jaki masz kapelusz przecudowny. E, przyjazne... W ogóle... A, bo to jest jeszcze drugie dziecko wysłałam. Dobra. Przyjazne powitanie. Maniery.
Steve.
Zróbcie te kółeczka adoracyjne.
Kanashta?
Co?
Naba.
Co to? Samolot? Samolot słyszałam, moi drodzy. Nie wiedziałam, że są samo... Oliwia, skup się na mówieniu. Nie wiedziałam, że w Simsach są samoloty. No, siostra was już opuściła, ma już was po dziurki w nosie. E, ty miałeś nakryć do stołu, mój drogi. Tydzień nakrycie. Nakryłeś tak, że się mama zaczęła rodzić. Wiesz co, moja droga, zanim ty urodzisz, to poczekaj chwilkę, bo ja w sumie bym chciała, żeby oni odrobili lekcję, bo będę musiała jeszcze raz to klikać. A mi się już nie chce. Więc poczekaj sobie chwilę. Rób zabawne miny, porozmawiaj sobie z braćmi, moja droga. Moja droga, moja droga. A ty chodź w tym czasie się przywitasz jeszcze z Nelą. Twoje dziecko przyszło, widzę, że wasze relacje już zaczynają się powoli psuć. No nie dziw... Młoda panno, czemu ty w naszym domu się kąpiesz? Znaczy to jest poniekąd też i twój dom, ale no, żebym się troszkę zdziwiła. Dobra, Antoni, idź jeszcze nakryj do stołu i będziemy z mamcią lecieli do... Jak się zaczęła zastanawiać.
Smeeba.
Jak się zaczęła zastanawiać, co tu się w ogóle odwala. Powiem wam, że nie wiem, czy to jest wina mojej rozgrywki, czy Simsy po prostu mają takie dziwne czasami zacinki, że nie wiedzą, co się wokół nich dzieje. No, tak po prostu to bywa. Ale tak czy siak lecimy z Anastazją i trzymajcie kciuki, żeby było jedno tylko, bo więcej nie zdzierżę. Moi drodzy, jesteśmy już w szpitalu. Była z nami przez sekundkę Nela, ale Nela się zebrała, więc myślałam, że najstarsza córka będzie nam tutaj, wiecie, towarzyszyć, ale no, no niestety nie wyszło tak, jakbym sobie tego zażyczyła, więc lecimy się tutaj przebadać. Panie doktorze, pan doktor nas senior. O, hmm.
Może już wiele w życiu swoim przyjąłeś z ciąży i, i tam też przyjmiesz dobrze i uda ci się tylko jedno dziecko wyjąć, a o reszcie zapomnijmy. Jezus. Bardzo mnie denerwuje to, wiecie, że czasami ty nie ma tej ściany. To jest denerwujące. No to tylko tej nie ma. Nie wiem, jak to działa, ale Simsy to są Simsy. Mamy córeczkę, dobrze, będziemy mieli co przerabiać. No i będzie to Oliwka. Czy będzie coś jeszcze, czy już to koniec? Chyba koniec. Chyba mamy tylko jedno dziecko. Kolejne, kolejne, bo w sumie teraz mamy trzech chłopców w domu. Pan robi sobie samolocik, aż mu zrobię zdjęcie, bo to jest czasami przecudowne. Pan już się z dzieckiem bawi w samolociki.
Niboma Shermao.
Simał, simał, dokładnie simał. A ty się drzesz. Po kiego się drzesz? Dziecko, nie macie już. Anastazja jeszcze sobie weźmie zepsute rzeczy. No, moja droga, moja droga. Dokładnie tak to bywa.
Nar.
Jeszcze umyj sobie tak. Wiesz co, ty powinnaś do domu wrócić z dzieckiem. Moi drodzy, jesteśmy u Vlada, ponieważ nasza znajomość dzisiaj powinna zostać w jakiś sposób um, wyróżniona, zakończona. Z jednej strony chyba też zakończona. E, chodź Vlad, widzę, że ty masz piękne łoże. E, co więcej, tak sobie myślę, że w sumie w Simsach bardzo przyjemne by było, gdyby mm, zabierał się czas podczas podróży. Czy tu masz tu jakieś wejście? <gasps> Ty nie masz wejścia do góry, ziom? A nie, tutaj są, już się przestraszyłam, że ty nie masz wejścia do góry i się, wiecie, Vlad się może teleportować, a my musimy się przeczłapać. No, ale tak czy siak, bardzo by było to przyjemne, że jakby, wiecie, nie wiem, chociaż te symboliczne dziesięć minut, bo ja nie zauważyłam osobiście, żeby się jakiś czas zabierał, jak podróżujemy sobie z domu do domu czy gdzieś, a jednak, no, my się nie teleportujemy chyba, tylko w jakimś tam stopniu właśnie tracimy ten czas na podróże, więc e, moim osobistym, skromnym zdaniem przydałoby się, żeby ten czas został zabierany. Widzieliście, jaki Vlad miał przecudowne buciki w króliczka. Idealnie pasują do mrocznego pana. Moja droga, skorzystasz, to znaczy skorzystasz, no, zrobisz sobie test ciążowy. Oczywiście. Zrób test ciążowy. Stary, co ci jest? Chyba się nie polubiliście. O nie, Vlad!
Ja już myślałam, że będziesz nas skąsać czy coś. Nie no, zrób sobie teścik. Chociaż masz taki brzuchol, że wszystko jest jasne. No ale tak czy siak, moi drodzy, dziękuję wam e, bardzo serdecznie za ten odcineczek. Za Anastazją już sobie wrócimy do domu. Mam nadzieję, że ciąża z wampirem przebiegnie pomyślnie. Nie wiem, czy się przebrała w strój z, ze szpitala, ale no okej, niech ci będzie. E, dziękuję wam jeszcze raz i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy zajmować się dzieciorami i wyczekiwać, aż kolejne dzieci się urodzą. Pa, pa!